Widzowie, bolą mnie plecy!
Kolejny dzień.
Kolejny dzień bolenia pleców. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj e, kolejny odcinek na kanale Szczypson Plus z jednego bloku razem z Dave'em. Ile mamy bloków wykopanych?
Cześć.
Ty masz siedemset osiemdziesiąt trzy, ile ja mam? Bo ja nie widzę nad sobą.
E, sześćset siedemnaście, sześćset siedemnaście.
Oj, oj, będę musiał to lekko nadgonić.
Na tabie! Ej, jak klikniesz taba, to widać. To na tabie możesz kliknąć.
A, faktycznie, faktycznie, dobra, nie wiedziałem.
No.
E, witamy na jednym bloku, jak widzicie, wszystko się tutaj pięknie rozrasta i tak dalej.
Widać, widać.
Mamy trzy kurki, które były, że tak powiem, zapoczątkowane na odcinku Dave'a, więc serdecznie tam zapraszam. Oczywiście odcinki e, u Dave'a, u mnie i tak dalej. W tym tygodniu możemy tak wam zapowiedzieć, że skoro u Dave'a pojawił się odcinek wczoraj, u mnie jest dzisiaj, to jeszcze was czekają cztery odcinki w tym tygodniu, więc koniecznie subskrybujcie nasze oba kanały Dave Games i Szczypson Plus.
Na zmianę.
No a my tutaj rozpoczynamy jakąś rozgrywkę.
Let's go.
Szczerze mówiąc, nie ma planu na odcinek, po prostu planem jest rozwinięcie dalej wyspy. I poroz...
E,
Eee, o kurde, o kurde, o kurde, tego to ja...
ja się z tym nie biję, ja się z tym nie biję.
Ty!
Czekaj.
Stary, stary, on zaraz na Mining Fatiga daje.
Dużo ma to H P?
Mining Fatiga zaraz dostajemy.
A kurde!
Mining Fatiga, nie będziemy mogli...
Nie!
Co jest zro... Dobra, zrzuciłem go. Ale żyjesz, patrz, nie wypadł ci...
Mam mnie zabić.
Dobra, nie wypadło. Stary, dobrze, że nam Mining Fatiga nie dał.
No, wypadły.
To jest ten efekt taki, co nie możemy nik...
Wypadły!
Co wypadło?
Eee, sikierka i łopata.
A żelazna?
Kolejne straty. Nie, łopata żelazna, a sikierka drewniana, więc no nie ma niby tragedii.
Dobra, no to pół biedy, pół biedy.
Dobrze, że żadne jedzenie dobrze, że nie wypadło. Bo jedzenia to jest kurde...
Do, no właśnie. E, mamy kurki, które trzeba rozmnożyć dzisiaj. To jest bardzo ważne. Robimy dzisiaj farmę kur. Plan na dzisiejszy odcinek to jest taki, żeby tu po prostu, wiecie, żebyśmy tu wolnego miejsca nie widzieli.
Farmakur.
Tu ma być masa kur. Dobra, a, a tutaj trzeba rozwinąć. A, ogólnie mamy dwa diamenty. Dwa diamenty, tu dwa diamenty, prawda?
Ej, my... Kurde, my mamy trzynaście kości, typie. Czemu ty nic nie mówisz? Mam czterdzieści mączki kostnej.
Gdzie?
Kurde, już mam teraz w łapie, pa. Pa, jak tu jest, sieję. Zasiałam pole.
Ej, a da się jakoś przyspieszyć ich rozwój, tych kur? Weź jej daj jakieś nasiono jedno, zobaczymy, czy to już jakby...
Mm. Właśnie chcę, właśnie chcę. Chcę, wiesz, najpierw pozbierać tu te takie, co już są w miarę.
Dobra, dobra, dobra.
O, dobra. E, posadzić te, które tutaj, wiesz, e, które zostały zebrane.
Okej, okej.
Cyk, cyk, dobra. Oj, dobra, okej, teraz tak.
I weź na jedną kurę tutaj, tak powiem. O, <laughs> super.
Kurde. Czekaj. Dobra.
<laughs> I co?
No, dałem. No dałem.
Ja też. Ty, może, on, może ona podrośnie jakoś, ale...
Też dałem.
No nie wiem.
One chyba muszą być dorosłe, żeby w ogóle one mogły ten...
Znaczy inaczej, żeby się rozmnażać to tak, ale pytanie, czy my jakby przyspieszymy ich rozwój. <laughs> Ale czy, jak jej rzucisz, to chyba nic to nie daje, czekaj. Chyba lepiej... O, widzisz, wypadają też nasiona, no. Widzisz, kurczę to...
Też wypadają, ale chyba nie aż tyle. Znaczy nie wiem, ile wypadło. Ile ci... Czekaj, trzeba to podsumować, czekaj.
Ja mam, ja mam jedną.
Zużywam jedno. Zużywam jedno.
A, okej.
Dobra, ja mam pięć, dobra, zbieramy. Eee, mam sześć. Ty?
A ja mam, a ja ci wyrzuciłem, czy zebrałem to ja mam dwie.
Okej, czyli mamy osiem, a miałem pięć z jedną twoją sześć, czyli dwa średnio na jedną mączkę kostną. To jest worth chyba. Chyba powiększy fajnie farmę, tylko że nie daje nam to, wiesz, pszenicy, nie?
No, nie wiem.
To nie daje nam...
No właśnie, a tam daję pszenicę, nie? To chyba jednak lepiej tam.
Daje, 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 dobra.
Tylko tutaj jedna, tylko tu jedna mączka kostna to już jest nasiono jakieś, a tutaj jak walniesz, to musisz dać kilka mączek kostnych, żeby to wyrosło całkowicie.
Ja idę powiększać...
No więc chyba jednak nie worth.
Tak, dlatego ja czekam, tak wiesz. E, zależy, zależy. E, masz ten topór?
Oj!
Znaczy nie. E, ja to dałem, ja to dałem, no ja to dałem, żeby, żeby, bo mi się wydaje...
A, okej, dobra, myślałem, że samo wyrosło.
Nie, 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 niczego! Mi się wydaje, że one muszą jeść to.
A co chciałeś?
Mi się wydaje, że one muszą jeść tą trawę.
A nie, nie, one nie jedzą trawy. To na pewno nie.
Na pewno?
Tak, tak.
One po prostu same z siebie po czasie zaczynają być, to, że tak powiem, czas robi robotę.
No dobra.
Ale wydaje mi się, że właśnie można przyspieszyć tym tymi nasionami.
Okej, no dobra.
Weź, zboostujemy jedną kurę. Ile masz nasion?
Osiem.
Dobra, ja mam je jedno. Je
Ale ja już nie mogę im dać. A nie, mogę. O kurde, ale dałem cztery, czy wszystkie trzy dałem.
jedną zboostuj tylko. Nie.
<laughs> Dobra, ale nie, nie mogłem w jedną dawać.
Ja dałem w tą po prawej całkiem.
Dałem też, patrz, cztery nasiona zmarnowałem i nic nie wyrosło z niej. Kurde, dobra, to jest czas, dobra, to czas, bo trzeba.
Kurde, ale głupie kury. <laughs> Dobra, dobra, zajmiemy się innymi rzeczami, trudno.
Stary, osiem, osiem, osiem nasion zmarnowałem, no.
Dobra, straciliśmy na tym, no nieważne. W każdym razie...
Nie. Ej, masz e, sikierkę? E, motykę.
Żelaz, żelazną. A, motykę mam, oczywiście, proszę cię bardzo.
Give me, give me, give me, dzięki. To zajmij się zbieraniem bloków, a ja powiększę farmę.
Dobra, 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 zbieram bloki, mam nadzieję, że się trafi jakiś diament. Pierwsza rzecz to co? Kilof diamentowy, nie?
Tak, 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 bo mi się wydaje, że tam zaraz może jakiś program być.
Ej, szczerze ci przyznam, że ja się tak dobrze bawię na tym jednym bloku. Nie, nie spodziewałem się, że to może się tak dobrze grać.
Nie, to jest... To jest top, to jest top zabawa, imo. To się dobrze bawi.
Bo ja, ja na jednego bloka to patrzę... O kurde, delfiny. Ja na jednego bloka to patrzyłem bardziej na zasadzie, e, taki skyblock, tylko że musisz kopać jednego bloka <laughs> ciągle. A tu kurde jednak...
Nie, no co?
Ty, no te delfiny są niezniszczalne! Te ryby na tym lądzie mają jakiegoś boosta do heala. Nie wiem.
No, akurat delfiny są strong.
Czy coś wypadło z nich?
Są, są inteligentniejsze od człowieka podobno.
Chyba nic. Podobno tak. <laughs> Tak mówią.
Delfin. Delfin, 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 delfin.
Ej, wiesz co, jest strasznie dużo teraz tego oceanicznych, tych oceanicznych bloków. Z tego można naprawdę bardzo fajną rzecz zbudować, mi się wydaje. Taką ładną.
Co można?
No jeszcze nie wiem co, ale coś można. <laughs>
No aha, okej. Myślałem, że rzucisz jakimś kurde pomysłem i to zaczniemy zaraz realizować, ale okej, rozumiem.
No, jak będziemy mieli nieskończone źródło wody, to można by jakiś akwarium walnąć i wtedy te ryby tutaj jakoś, że jak powiem, wiesz, jak od razu wy wyleci coś, to od razu, wiesz, władować je w, yy, w ten, jak to się nazywa, wiadro.
Oj, no, no.
No i let's go do ten.
Patrz, jaką mamy dużą farmę. Typie. Widzisz tą farmę? To jest, to jest kurde życie.
I ja nie mogę. Ty, ale tutaj, tutaj, tutaj dałeś dirta, a tutaj musi być yy, drewienko.
Ja wiem, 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 wiem o tym. Ja, ja zdaję sobie z tego sprawę, tylko że mamy lekki problem z drewnem, wiesz?
E, zniszczyli na mapę. Dobra, już postawiłem.
Mapę? Aha. Oj.
Bo rzucił, rzucił tym, jak to się nazywa?
E,
Yy, kurczę, yy, no... Yy, dlaczego mi nie chcesz pomóc? Yy, to się nazywa...
nie, nie, nie wiem, o co chodzi.
Yy, <laughs> kurde, no te widły, co są wbite w ziemię tutaj.
<laughs> A, te...
Trójząb.
Trójząb, no właśnie.
Trójząb.
Dobra, słuchaj, mam dla ciebie posiłek.
Twój ząb.
Trzymaj.
A ja mam.
Raz, dwa, trzy. Trzy chleby.
No dziękuję. A, a ile ty masz żarcia?
Całe ze zbożem. Cztery chleby.
No bo ja mam jeszcze jedno takie mięso i trzy takie.
Aha, to fajnie, że się podzieliłeś, nie?
No, no to nie, no, no bo ja...
Bo ja tutaj głoduję, głoduję od pierwszego dnia na tym bloku.
Oddaję ci chleby. Oddaję, ale ja ci dałem na początku też.
Dobra, ja już nauczony na błędach przeszłości za ten, e, dałem chleby do tego, do skrzynki, nie? Żeby z nimi nie spaść.
<laughs> O, to powinno być tak, że właśnie żarcie się trzyma. O, znowu mamy ten. Yy, Żółwia.
Żółw. No ale my go nie chcemy chyba, nie?
Stary, patrz co mam, patrz co mam!
Co to jest? To jest kula jakaś, co ona robi?
Heart of the Sea. Z tego da się zrobić taki coś, że jak my to z- zrobimy, to, trzeba zrobić takie akwarium wody i wtedy w tym, z, dzięki temu można zrobić taki jakby, nie wiem, jak to się taki jakby totem nazywa, yy, który nam daje jakiegoś boosta, heala i tak dalej.
Aha! Kurde, nawet nie wiedziałem o tym, dobra. No to to zrobimy na pewno. E, cyk, cyk.
O, o, mo, o nie, Monster Party, Monster Party!
E, nie! Nie, potwory!
Kurde.
Dobra, chill, chill, chill. Okej, chill. O kurde, o kurde.
Oj! Ginę, ginę stary na bank. Ja odłożyć itemy muszę, odłożyć...
O kurde. Kurde, nie zdążyłeś chyba, co?
Nie zdążyłem.
Ja tylko chcę ten najważniejszy odłożyć, dobra, reszta mnie to tam... Kurde, mapa! Dobra, mapę też chcę odłożyć, dobra.
Dobra.
Ich trzeba zepchnąć po prostu. O kurde, ale mam low! Fajnie. Kurde, walone.
Dobra. Dobra, po, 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 ten, pokonaliśmy.
Nienawidzę tej gry. Dobra, mamy to.
Ale szczerze, mocne straty w, <laughs> że tak powiem, w rzeczach. Moim zdaniem, wiesz?
Znaczy, mi nic nie spadło praktycznie, bo ja kilof sobie od- odłożyłem.
No mi, mi tak, y, tu, tu, a to jest twój kilof, no to właśnie, no to mój, mój kilof został stracony i moja siekierka żelazna. Nie zdążyłem odłożyć.
No okej. Nie, si- siekierkę to masz, ja podniosłem.
Stary, dlaczego to się to tak niszczy?
Siekierkę masz, ja ci podniosłem, masz. Trzymaj.
A, okej. Mega.
E, mapa, mapa e, została zniszczona.
Ej, to nie, to, a to mam jednak kilof, dobra, żartowałem, jednak mam. Ej, co mapa została zniszczona, ale...
Mapa, mapa.
Jak, całkowicie?
Ja mam mapę, ja mam mapę, ale nie mam ramki. Będziesz miał ramkę, to postawimy mapkę.
O kurde. To mam ramkę.
Ale... Ale to jest kurde...
Kurde, wiesz co? Niebezpiecznie jest tutaj mieć tą, tą, yy, tą mapę.
No, ja tę mapę odkładam do rzeczy cennych. E,
Tak, to ja też na razie tu odkładam i po prostu zrobimy gdzieś jakieś miejsce na to lepsze.
raz, dwa, trzy, cztery.
Wiesz co? Wiem, gdzie tą mapę dajmy.
E,
Patrz, tu na tym drzewie, tu jest, nie ma bezpieczniejszego miejsca na dany moment.
hmm. No w sumie daj tam do góry. No dobra, to jest dobry pomysł.
Tutaj. I tu ogarnę trzeba twoje drugie wyro.
E, okej, okej.
Tylko nam owce zabito.
Kurde, no nie jest za dobrze, nie?
<laughs> Nie, nie.
<laughs>
Ej, ale mamy dwie, dwie wełny. Stary, możemy ci zrobić łóżko, tylko czekaj. Czekaj, ja ci zrobię łóżko chyba.
No ale ono nie będzie zielone, pamiętasz zasady?
Tak, chyba będzie zielone, czekaj. I co jest potrzebne zielony barwnik? Kaktus chyba, kurde.
Nie wiem. Kaktus, no. Możliwe, że kaktus. Więc dlatego wydaje mi się, że to może nie być po prostu, no. Ajajaj. Hate my life.
No, kurczę.
Eee, mamy dwie strzały.
No nie, no.
Drewno, drewno. Kurde, nie mamy zwykłego drewna, a tam trzeba zrobić ze zwykłego drewna, no. Ja nie mogę. Nic się tutaj nie układa. Po prostu nic.
Dobra, nie, nie, nie ma, nie, nie zrobimy jednak, dobra. Eee, aha, ze zwykłego drewna. Kurczę, no nie mamy tego drewna w ogóle. Dobra, wiesz co, zetnę jakieś drzewo po prostu może.
Zetnij, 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 bo to one daje, no.
Trzeba zrobić większą farmę tych drzew też.
A my...
Tak swoją drogą.
Zaś ta ryba, Jezus, te ryby, kurde.
One są niefajne.
Pustniki jakieś walone. Spadaj. Nienawidzę tych, kurde, ryb. O, złoto. Sand.
Tylko najbardziej mnie denerwuje to, że w tym miejscu się te bloki niszczą, szczerze.
Dobry.
To jest kurde nie, niefajne.
To znaczy? Jak niszczą?
No jak jest to Monster Party, nie?
Aha! No, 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 no. Bo mi się wydaje, że to trzeba z kamienia zrobić.
Ty, my tutaj jeszcze mamy jednego monstera! On przeżył, patrz kurde w tej wodzie!
Aha! Zostaw go na pamiątkę.
Co za chłop? Zostaw go na pamiątkę, serio?
<laughs> Zostaw go na... No, nas nie zabije, nie? Chyba. No nic nie robi.
No nie wiem.
Dobra, walić go.
Ale patrz, patrz.
Bekę z niego mamy.
Nie no, on chyba... Nie wiem, co on robi. Mówisz, że zostawiamy go na pamiątkę?
Też nie wiem, wy, wysysać ze mnie coś. No, niech sobie siedzi, no.
Wysysa, <laughs> wysysa ciebie z ciebie coś? No dobra, to, to, to już pomysł na...
Póki, póki, póki nam nie szkodzi, to...
Dzisiaj tytuł na film: Oswoiliśmy potwora.
O, no widzisz. Let's go.
Oswoiliśmy potwora w Minecraft.
Kurde, kurde, kurde.
Bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba, jak kopiesz te, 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 te. Dobra, powiększam to tutaj, trzeba zrobić więcej yy, tych, tych drzew, no.
Nie mam łopaty. Drewna. Ej, jest ten! Mam!
Co?
Pato. Let's go.
Mega! Robimy nieskończone źródło wody.
Let's go. Tak, z bomby, z bomby i powiększamy farmę. Jest, kurde. Najważniejszy punkt naszego życia to jest.
Czekaj, najpierw, najpierw trzeba zrobić miejsce na to nieskończone źródło wody.
Daj to gdzieś bezpiecznie, gdzieś za drzewem.
No.
Tu za drzewem.
Za drzewem? Dobra. To zróbmy tak, patrz, patrz, patrz.
Tylko tam nie ma, kurde, tego.
Ale czekaj, czekaj, mam pomysł, mam pomysł.
Eee...
Robimy tak, tak. I teraz...
No.
Tak, tak, tak. Tak. I możesz tu rozlać.
Wiesz, że woda się tutaj nie wyleje. Nie.
Tu, o, o, ten, o ten blok rozwal. O kurde. Dobra, mam tą wodę, okej.
Jezu, gdzie ona była?
Tu, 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 tu chciałem, żebyś zrobił, bo ty zrobiłeś o ten.
Kurde, dobra.
Ona się w pół, w pół bloku za, zaklinowała, wiesz?
Ja walę, dobra, zmieniłem zawał. Dobra, trzeba szybko idę rozlać ją, żeby było nieskończone. Gdzie ją rozlać?
Tu, tutaj o ten blok.
O to? O ten górny.
No. Tak, i teraz mamy nieskończone źródło wody. O kurde.
Okej, git. Dobra, idę szybko zalać.
No, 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 no.
Szybko! Zalałem. Dobra, jest, mamy to. Let's go! Nieskończone źródełko wody! Tylko u nas. Działa? Działa.
Ta, działa, działa, tylko miałem inną wizję na niego, ale okej.
Koks, koks.
<laughs> Może być i tak. <laughs>
Dobra, ważne, że działa, stary. Wiesz co to, jakie to ma możliwości teraz? Robimy, stary, tak dużą farmę, jak tylko chcemy.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
To jest najlepsze, co może być.
To prawda, to prawda.
Dobra, let's go.
Dobra, ja muszę od, ten, odłożyć...
Kurde, trochę to daleko, ale... Co musisz odłożyć?
Odłożyć rzeczy, żebym przypadkiem nie spadł z nimi, bo mam dwa wiadra ze sobą. Stary, ja... O, mam w ogóle, mam trójząb, ty!
Oho. Mm, musiałeś podnieść, no, bo tamte typy wyrzucają.
No, ja nawet nie wiedziałem, kiedy... Kiedy to podniosłem.
Kurde, ale to teraz ładnie. Ah! No, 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 podoba mi się. Dobra, to teraz tak. Yy, biorę się za niszczenie dalej.
Dobra, patrz. Ajajaj, dobra.
Kurde, jak ja nienawidzę niszczyć, jak ja nie...
Dobra, dobra.
Kurde, nie mieć łopaty, to jest taki grzech.
Jabłuszko, jabłuszko mam. Myk, myk. Mega dobrze.
Musimy więcej tych drzew posadzić. Większa farma drzew musi być, bo my nie mamy w ogóle drewna.
Tak, tak, tak. Właśnie tym się teraz zajmuję.
To jest dorsz.
Staram przynajmniej. Mamy jakiś sadzony więcej?
Dorsz.
Mamy jakieś, ja tu widziałem coś.
Eee... No nie, no kurde, spadają mi te dorsze.
Mamy, mamy masę.
Po co ci sadzone drzew, tak? To dużo mamy.
No, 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 no.
Mhm, to dużo jest. Sadzone drzew to akurat nie problem.
Ze złota, kurde, robi się coś useful?
Ja muszę...
Chyba nie.
Ze złota, no złote jabłko jedynie, nie?
No. Mm. No to kurde niezbyt.
To, to mało przydatne.
To, to nie jest za dobre.
No, tą farmę drzew tu trzeba zrobić mega, mega dużą tak naprawdę.
No to, to dobra.
Ja, ja szczerze to ci przyznam, że tak, proponuję zrobić taki jeden tor długi, gdzie po prostu on będzie taki mega, mega długi, będzie masa drzew w tym, bo, bo tutaj to póki co tak robimy na szerokość, a ty on do wody chce wskoczyć.
Hmm? Patrz, zarybiam go. <laughs> Zarybiłem.
Kurde, dobre, zostaw go tu, zostaw go tu, no.
Zarybiłem, zarybiłem.
<laughs> Zarwiłem.
No ja ci mówię, że, że, to, że to się jakoś ten, to się będzie dało ich rozmnożyć. Tylko nie wiem jeszcze jak. No właśnie, da się rozmnażać ryby w Minecrafcie, ale nie wiem jak. Ale jakoś się da, na pewno.
No... Pewnie, czekaj, co by można było dawać rybom, żeby je rozmnożyć? Nie wiem.
Karmę.
Nie wiem, nie wiem.
Karmę. Nie wiem, nie mam pojęcia w sumie. Dobra, czekaj.
No i dobra, mega dobrze to tu już wygląda.
No pokaż, co masz?
No to źródełko wody zrobiłem tak z tyłu, tak bardziej designowo, żeby było łatwo na nie wejść.
Aha, okej, okej, okej. Widzę, że też sporo drewna zniszczyłeś.
Tak, ale zasadziłem też kolejne.
Zniszczę kolejne. Okej, okej. Ja też zniszczę, bo chciałbym farmę tam powiększyć.
Dobrze.
Powiększyć.
Rozwalam te płotki, bo tutaj miało być miejsce dla tego, kurde, lisa czy coś, ale on został stracony za swoje, prawda, złe czyny.
Powiększynie. No niestety. Ej, masz tu sadzonkę jedną? Tam sadzonkę.
Mam.
Tutaj, tu, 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 tu.
Już stawiam. Myk.
Dobra, git. Git.
Dobre, ej, mega dobrze to wygląda. Dobra. A ten potwór zginął.
Tak? Aha.
Kurde, bo ty mu wodę zabrałeś, a wtedy se zdechł.
O. Aha. <laughs> Trudno.
<laughs> To, to fajny potwór.
Trudno.
Oswojony i stracony tego samego dnia.
Trudno, no.
Mega fajnie.
No, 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 no jest tak jest, no. Ja nie wiedziałem, że to tak zadziała.
Kręci się karuzela.
Zapomniałem o nim. O kurde, no zaś ten kurde grubas.
Nie, no dobrze, do... Kurde, to... Ale dobrze, że on tego mining fatiga nie daje chociaż. Chociaż on zara, zara mi wywali bombę, to... No, spadaj tam na dół. Dobra, pokonany, pokonany.
Że ciężko, ciężko. Powiem ci, że im bardziej rozrastamy wyspę, to tym ciężej jest zepchnąć te potwory na dół.
Dobra, mega dobrze. Kurczę, ja mam nadzieję, że te kaktusy się za niedługo zaczną pojawiać, bo... Bo trzeba ci zrobić to wyro.
Też mam taką nadzieję.
Wtedy będziemy mogli szybko tą noc pomijać. Dobra, mam dwie sadzony tego jeszcze. Yy, jak to się nazywa? Tego dębowego czegoś.
Yy, chciałem tylko napomknąć, że nie po to sortuję itemy, żebyś ty je potem rozwalał.
No. Ja wiem, ale nie, bo ja to, ja to wszystko tak wrzucałem na szybko, żeby się pozbyć, jak były ten atak i dlatego tam jest syf teraz.
Halo. Okej. Kurde, najwięcej to my mamy jakichś koralowców. Ja nie wiem, po co nam to jest. Yy, kryształy pryzmatu sporo.
No, to prawda. Ale to już zostawmy, bo to może się to jeszcze przyda kiedyś. Może jeszcze kiedyś.
Okej.
Dobra, mamy tutaj, że tak powiem, wszystko zrobione.
Wiem dorsza.
Kolejny odcinek dobiegł, prawda, końca, moim zdaniem.
Kurcz.
E, zrobiliśmy troszkę, rozwinęliśmy tą wyspę. Następne, prawda, rozwinięcie wyspy u Dave'a na kanale, więc serdecznie was tam zapraszam. Widzimy się e, na kolejnych odcinkach. Obserwujcie nasze kanały i bądźcie na bieżąco. Pozdrawiam, cześć, pa pa.
Siemano!